Cześć, witajcie w nowym vlogu. Witam Was już tak lekko pomalowana. W ogóle spójrzcie na to rozświetlenie, pokażę Wam szybko, czego użyłam, bo po prostu wygląda mega świeżo ten makijaż, mam wrażenie. I użyłam nowej kolekcji e, z Nabli The Nude i tak, cień, który mam na oku, właściwie malutko mam tego cienia, użyłam dwóch, ale dosłownie tak chciałam tylko odrobinkę takiego blasku. Um, pociąg jedzie. W każdym razie ten, który mam w wewnętrznym kąciku, to jest cień w kremie właśnie z nowej serii z Nabli w odcieniu Ethereal, a ten, który mam tutaj odrobinkę taki różowy na połowie powieki, tak delikatnie wklepany, to jest um, Sidereal Shell, taki różowy. E, a na ustach mam konturówkę i pomadkę w sztyfcie matową Touch Me, również z tej kolekcji. Piękny taki odcień nude, ale on jest dosyć ciemny jak na nude moim zdaniem. Tyle, że ja zdecydowanie jak już idę w taki nudziakowy odcień, to wolę coś takiego niż takie bardzo blade kolory. No i muszę Wam powiedzieć, co to za rozświetlacz, bo po prostu ta tafla jest niesamowita. Mam odrobinę różu, ale słabo go widać, bo nie chciałam za dużo nakładać. I róż to jest mm, wszystko z tej nowej kolekcji. Róż to jest e, Maybe Baby, taki też delikatny, neutralny, kremowy. Co z tymi pociągami jest dzisiaj? Już kolejny słyszę, jak jedzie. A rozświetlacz wygląda tak, bardzo ładny, yy, mocno tak odbijający światło, Beige Mirage. I na to mam trochę też takiego normalnego prasowanego w odcieniu Venus Sand, czyli ten yy, kremowy był taki raczej w neutralnym szampańskim odcieniu, a ten jest taki różowo-brzoskwiniowy, delikatnie, żeby yy, jakoś tak mm, przełamać tą nutkę yy, beżu w makijażu. Po prostu tak sobie wymyśliłam i mam bardzo delikatny makijaż, ale podoba mi się. Dajcie znać, jak Wam się widzę w takim neutralnym makijażu, minimalnym, ale mocno rozświetlonym. Ja lubię na lato właśnie takie rozświetlone makijaże i kurde, będą mi hałasować pod tym oknem. I usta są matowe, ale mm, powiem Wam, że nakładałam dzisiaj balsam nawilżający na usta, ale to z dwie godziny temu, więc te usta nie były takie mocno suche i dzięki czemu ta pomadka fajnie właśnie jest taka minimalnie kremowa. Generalnie ja mam y, coś takiego z tymi pomadkami, miałam Wam właśnie powiedzieć, konturówki są w miarę kremowe, a te pomadki jak się nakłada, przy samej aplikacji są y, dosyć mocno tępe, przyznaję, ciężko się je rozprowadza po ustach, ale jak już są na ustach, to wcale nie są suche, bo na przykład było tak z tymi pomadkami y, matowymi w sztyfcie z Inglota, że one były bardzo tępe i później też niesamowicie wysuszały usta. Te nie są aż tak tępe, tamte to po prostu było, no ciężko było w ogóle je roz, rozprowadzić na ustach. Te są trochę tępe, ale później na ustach są niesamowicie wygodne i naprawdę takie bardzo komfortowe, więc fajnie może, że są tępe, trochę ciężej się to nakłada, ale plus jest taki, że one się dobrze trzymają na ustach, więc tak słowem wstępu co do mojego dzisiejszego makijażu. E, włosy muszę sobie jakoś ogarnąć, bo na razie to mam taki roztrzepany nieład.
W ogóle nawet się nie uczesałam dzisiaj jeszcze, bo jest godzina za dziesięć dziewiąta. Ja bym chciała z rana właśnie jechać na małe zakupy, dlatego że dzisiaj Tomek ma urodziny i chciałabym kupić jeszcze kilka rzeczy. Potrzebuję zrobić takie małe zakupy plus zakupy obiadowe, także muszę jechać na Harrow. I właśnie chciałam zrobić taki szybki makijaż tylko po to, żebym mogła po prostu sobie jechać. Oczywiście mogłabym jechać bez makijażu, ale chciałam zrobić taki delikatny, letni makijaż, żebym już miała e, właśnie na e, zakupy. Także dzisiaj mam mega gorący dzień. Jest już w tej, w tej chwili, poczekajcie, zaraz zobaczę ile. Niby jeszcze nie ma tych trzydziestu stopni, które mają dzisiaj być. Jest dwadzieścia dwa stopnie niby, ale jest mega już gorąco, nie oszukuję, jestem tego pewna, że jest cieplej, dlatego że może te dwadzieścia dwa stopnie są w cieniu, a na słońcu jest po prostu mega gorąco i grzeje już mi tutaj w domu od samego rana. Um, I ogólnie miałam wam jeszcze pokazać, nie wiem, ja nie wiem, o co chodzi tym pociągom <laughs> dzisiaj. W każdym razie, jak już jesteśmy przy makijażu, to chciałam wam pokazać, co mam na sobie za krem C C, bo to nie jest podkład, bo być może będą pytania, bo skóra wygląda naprawdę bardzo świeżo, jest wyrównana, ale wygląda też mega naturalnie i jest to nowość w mojej kosmetyczce, krem C C z It Cosmetics, Your Skin But Better, i mam go w odcieniu medium, jakby ktoś był zainteresowany, idealnie mi teraz pasuje i naprawdę daje cudowny efekt na skórze, bardzo naturalnie ta skóra wygląda, a jednocześnie wszystko jest przykryte praktycznie jak podkładem, a jest lekka taka warstwa tylko nałożona, także naprawdę super, minimalnie tylko gdzieniegdzie coś tam prześwituje, ale to jest dosłownie no cieniutka warstwa tego kremu C C nałożona, także mogę Wam go polecić. Dobra, ja sobie ogarnę te włosy, ubiorę się, pokażę Wam się jeszcze przed wyjściem i uciekam, bo bym chciała za na wszystko załatwić, żebym już miała z głowy i w ten największy upał, żebym po prostu była w domu, bo naprawdę ostatnio się żyć nie da e, na zewnątrz. Okej, słuchajcie, tak wyglądam. Trochę taki nietypowy jak na mnie outfit, ja tak raczej nie chodzę ubrana. W ogóle tą spódniczkę dostałam z N A K D, przyszła mi i jest na mnie za duża, dlatego stwierdziłam, że tutaj sobie założę pasek, bo tak to wisi mi prawie że do kolan. Taka po prostu klasyczna ogrodniczka, ale powiem wam, że jak jest z tym paskiem, to nawet mi się podoba, jak wygląda i właśnie z taką koszulką tak na luzie, e, trampki, e, konwersy, e, torebkę mam z Zary, sorry za te pociągi, ja nie wiem dlaczego dzisiaj cały czas po prostu jeżdżę jak nagrywam, e, zegarek z Daniela Wellingtona i ta koszulka też jest z Naked, także e, bardzo mi się podoba, taki naprawdę coś takiego, po co ja normalnie bym nie sięgnęła, ale dzisiaj nie wiedziałam, w co mam się ubrać, a spójrzcie, już leżała tutaj moja sukienka, w której miałam iść. To jest taka moja bezpieczna sukienka, nie wiem, czy też tak macie, że macie po prostu mnóstwo ubrań, ale macie jedno albo dwie takie rzeczy, które po prostu jak nie wiecie, w co się ubrać, to ubieracie te rzeczy To jest właśnie ta sukienka w moim przypadku. Ja jak chcę szybko wyjść z domu, nie wiem co mam na siebie włożyć, to zakładam tą sukienkę, ale stwierdziłam dzisiaj nie. Mam tyle ubrań, że muszę zacząć w nich po prostu chodzić i jeszcze nie nosiłam tej e, spódniczki e, ani razu, więc uznałam, że to jest dobra okazja, żeby ją założyć. Słonko jest, e, nie jest jeszcze aż tak straszliwie gorąco, więc mam nadzieję, że się nie ugotuję w czarnej koszulce i w jeansowej spódniczce. Mam nadzieję, że będzie ok, ale bardzo mi się podoba coś takiego e, innego, także ja uciekam i później się odezwę. Szczerze to nie wiem, czy biorę aparat, czy nie. Może wezmę, ale nie wiem, czy cokolwiek będę nagrywać, bo chciałabym to jak najszybciej załatwić i po prostu wrócić do domu, bo dzisiaj ma być naprawdę ogromny upał, także mam nadzieję, że uda mi się go uniknąć. Jest chwilę po dziewiątej, także ja uciekam. Słuchajcie, wróciłam. Generalnie wróciłam z tego Harrow. Wzięłam szybki prysznic, bo wierzcie lub nie, jest po prostu Sahara na dworze. Jest tak gorąco, że ja jeszcze zanim doszłam na przystanek, się tak <laughs> spociłam, że po prostu myślałam, że zwariuję. Więc jak wróciłam, to wzięłam prysznic, zmieniłam koszulkę na taką na ramionczka, bo nie wytrzymałabym już w tamtej czarnej. I poszłam do Lidla, także zrobiłam małe zakupy i na Harrow, i w Lidlu, także szybko Wam może zrobię taki mini haul, jak widzicie, torbę z Primarka za mną i torba, z którą chodzę na zakupy takie spożywcze właśnie do Lidla, także <laughs> pokażę Wam, co kupiłam. Ale zgrzałam się niesamowicie, mam ochotę jeszcze jeden prysznic wziąć, więc dzisiaj po prostu będzie jakiś rekord w ilości branych prysznicy, pryszniców, prysznicy. Ja nie wiem w ogóle, jak ja dzisiaj obiad zrobię, raczej taki, taką kolację chcę zrobić właśnie dla Tomka, ale ja nie wiem, jak ja to zrobię, bo chcę zrobić e, kotlety takie z piersi z kurczaka w środku z żurawiną i z serem. Ale nie wiem, jak ja tutaj będę <laughs> smażyć, szczerze mówiąc. Musimy kupić koniecznie wiatrak, bo jest nie do wytrzymania ostatnio. Jest tak gorące lato. U nas już chyba dwa tygodnie było tak gorąco, teraz kolejny i jeszcze widzę em, w prognozie, że przyszły cały, cały tydzień też ma być tak gorąco, więc no to jest oczywiście genialnie, ja absolutnie nie narzekam, ale w domu naprawdę nie da się wysiedzieć, a na dworze wcale nie jest lepiej, jak się wychodzi. Także ja najchętniej przesiedziałabym nad jakimś jeziorem albo nad basenem, chlapiąc się cały czas wodą albo przesiadując cały czas w tej wodzie, bo naprawdę jest ciężko, także już Wam pokazuję, co kupiłam. Na początek sałata do obiadu. Wczoraj w ogóle robiłam gyrosa i myślałam, że trochę zostanie, ale nie zostało. Tomkowi spakowałam do pracy i już nie ma. Także sałata do obiadu. W ogóle większość składników już mam na dzisiejszy obiad, yy, ale potrzebowałam dokupić kilka rzeczy. Gąbki, bo ostatnio dużo ich zużywałam, też do sprzątania. Yy, żurawina była tylko taka właśnie w mieszance z orzechami nerkowca, ale tych orzechów, orzechów prawie że tutaj nie ma, więc wzięłam taką mieszankę i będę właśnie dawała do tych y, takich zwijek.
Kupiłam dalej orzechy pekan, bo mi się skończył. Ja bardzo lubię, to są chyba moje ulubione orzechy. Wiem, one mają taki charakterystyczny smak, że wielu osobom nie smakują, ale ja je naprawdę uwielbiam do jakiejś owsianki, do jogurtu z owocami. Naprawdę bardzo, bardzo lubię. To są moje ulubione. Dalej kupiłam e, ziemniaki <laughs> baby. Będę je zapiekała w piekarniku na takie chrupiące, z chrupiącą skórką. E, kupiłam wino i poszłam po wino, szczerze mówiąc takie... Mm, nie pamiętam tej marki, ale pamiętam zawsze po etykiecie. A tutaj em, niestety go nie było, chociaż ostatnio je kupowałam w Lidlu, dlatego specjalnie poszłam do Lidla, bo było pyszne, ale właśnie też było o smaku, tylko że tam to było mango i, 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 i coś innego, a to jest mango i ananas. Ale właśnie ym, w związku z tym, że tamto z mango mi smakowało bardzo, no to stwierdziłam, że wezmę też to właśnie na wieczór. Pani strasznie nie chciała mi sprzedać tego wina, mimo że miałam dowód, ale tak się przyglądała temu dowodowi. Wcale jej się nie dziwię, bo jestem dzisiaj w mega naturalnym makijażu, jeszcze jak mam związane włosy i taki bardzo delikatny make-up, no to wyglądam już w ogóle na szesnaście lat. <laughs> W każdym razie dalej kupiłam sobie baterie, są mi potrzebne do lampek. Jak nagrywam filmy, to ym, te lampki mam z tyłu i już mi się wypaliły. Czekajcie, już mi się przewraca, bo tak, kupiłam kolejną ostatnio, no nie tak ostatnio, ale niedawno kupowałam ym, pościel w Primarku, kupiłam nową, bo bardzo mi się podobała ta. Wpadła mi bardzo w oko, ona jest taka dwustronna, po jednej stronie są takie ciemne kwiaty, a po drugiej takie, y, taka biała jest y, w kwiaty jakby bordowe. Taka trochę ciemna na lato, ale, ale podoba mi się, także to jest najważniejsze. <laughs> I ona kosztowała jedenaście funtów, jakbyście były zainteresowane właśnie pościele te um, double na podwójne łóżko kosztują y, właśnie y, jedenaście funtów. My mamy łóżko generalnie, włączam aż kuchenkę, łóżko mamy king size, ale pościel taką letnią, kołdrę mamy ym, właśnie double. E, dalej, dalej, dalej mam tutaj kartki dla Tomka i mam takie balony y, Happy Birthday, później je napompuję i zawieszę na ścianie, albo gdzieś, nie wiem, jeszcze powieszę, zanim Tomek przyjdzie. Kupiłam sobie, byłam, weszłam do Bootsa na chwilę po mydło do rąk i zauważyłam, y, chciałam sobie już kupić jakiś czas temu taki olejek do masażu, bo podoba mi się zapach właśnie ten z, z tej marki Sanctuary. Poczekajcie, pokażę Wam trochę bliżej. O, tak to wygląda. Podoba mi się zapach i chciałam w ogóle jakiś taki olejek y, typowy do ciała, więc kupiłam właśnie ten. Dalej w promocji kupiłam dwa mydła. Zazwyczaj kupuję w Lidlu, ale już mi się znudziły te wszystkie zapachy, a były te w promocji chyba dwa za funt pięćdziesiąt czy funt osiemdziesiąt, coś takiego. I kupiłam te z Imperial Leather i ja lubię ich żele pod prysznic, bardzo fajnie pachną, także kupiłam właśnie te. Jedno jest um, Night Blooming Jasmine and Vanilla, a drugie jest Cherry Blossom and Peony. Także takie dwa mydełka.
Słuchajcie, kupiłam świeczkę z Yankee Candle, która już chodziła za mną jakiś czas. No i stwierdziłam, że sobie kupię, czemu nie. To jest zapach mm, pomegranate and coconut. Także pomegranate to jest chyba po prostu granat i kokos, także mm, no ten zapach jest piękny, taki bardzo letni, mi się typowo z latem kojarzy, także mam nadzieję, że będzie ją faktycznie czuć, chociaż tu jest tylko jeden knot. Czasami mam problem z tymi świeczkami z jednym knotem, że ich nie jest tak bardzo czuć, ale naprawdę ten zapach jest przepiękny, więc stwierdziłam, że kupię, ona kosztowała osiem funtów. A i ten olejek też chyba kosztował osiem. I dalej, dalej, dalej kupiłam dwie koszulki w, w Primarku, a raczej body i koszulkę, ale to pokażę Wam później, bo jeszcze chciałabym Wam pokazać kilka rzeczy z By Design, które mi przyszły, to pokażę Wam później to na sobie. Także takie małe zakupy. Dobra, pokażę Wam szybko te rzeczy, które kupiłam. Tak, wiem, że mam bałagan z tyłu, ale tak, na początek pierwsza rzecz to body właśnie z Primarka. I ono, słuchajcie, wyglądało, jakby miało całkowicie tutaj prosty dekolt i do tego doszyte ramionczka, ale te ramionczka tak ciągną w górę ten dekolt, że widzicie, on się robi taki tutaj, no jakby widać jest, że to idzie do góry. Żałowałam, że nie było w innych kolorach, bo tych takich klasycznych koszulek oni mają mnóstwo kolorów, a z tego było tylko czarne i kosztowało to cztery funty. Dalej kupiłam taką zwykłą koszulkę w taki, z takiego prążkowanego materiału i ona ma tutaj napis Love i takie, widzicie, takie jakby falbaniaste rękawki i tutaj na dole też jest taka falbanka. Bardzo fajnie wygląda, podoba mi się takie klasy-, coś, coś takiego klasycznego właśnie do shortów, e, jeszcze jakbym miała tutaj pasek, żeby one mi się trzymały w miejscu, albo do spódniczki, czy nawet do tej ogrodniczki, którą mam. E, brakowało mi po prostu takich klasycznych em, koszulek, e, bo mam jakieś tam spódniczki, spodenki i często nie mam do nich co nosić i noszę te zwykłe właśnie takie na ramionczka koszulki z Primarka, a chciałam coś takiego troszkę innego, więc wzięłam tą, spodobała mi się i też kosztowała cztery funty, dlatego więc się na nią skusiłam, bo była bardzo tania. E, ale to są jedyne rzeczy właśnie, które kupiłam z Primarka i zaraz Wam pokażę jeszcze te z By Design, bo te są bardziej ekscytujące niż te basicowe rzeczy z Primarka. I na początek mam e, koszulkę, taką klasyczną, lekko oversize'ową i ona ma tutaj taki falbaniasty dekolt. Ja mam bardzo wąskie ramiona, więc u mnie całkiem spoko to wygląda, bo czasami wiem, że takie elementy mogą poszerzać, ale jak macie również em, wąskie ramiona i chcecie tak zrównoważyć swoją sylwetkę, no to bardzo fajny efekt właśnie dają takie falbany. Bardzo mi się podoba ten top, możecie go nosić oczywiście tutaj tak normalnie założonego albo zrzuconego z ramionami, tak bardziej z ramienia.
<laughs> Mi tak bardziej się podoba, bo jest e, wtedy taki bardziej dziewczęcy. Nie wiem, czy koniecznie do tych spodenek. Dajcie znać, co myślicie. Niby nie wygląda to źle, ale jakoś bardziej założyłabym e, to chyba do, albo do jeansów obcisłych, albo do spódniczki jakiejś takiej też obcisłej. Także tak to wygląda. Kolejna rzecz jest po prostu przepiękna i jest to marynarka. Nie martwcie się, mam spodenki pod spodem. Genialnie wyglądałaby jako sukienka, jakby była minimalnie dłuższa, ale no ja nie jestem jakoś bardzo niska, więc na mnie to jest zdecydowanie po prostu marynarka, ale jest przepiękna. Może niekoniecznie na tą upalną pogodę, jaką mamy dzisiaj, ale no naprawdę jak zrobi się chociaż odrobinkę chłodniej, to będę ją na pewno e, często nosić, bo wygląda przepięknie, jest w takim pudrowo-różowym kolorze em, i jest właśnie taka dłuższa, e, z paskiem, z takimi tutaj klamrami okrągłymi. Kolejna piękna rzecz to czarna sukienka z takimi tutaj falbankami, jak widzicie. E, jest tutaj odcięta trochę niżej pod biustem. E, a, i sprawdziłam w ogóle wszystkie rzeczy, mam w rozmiarze X S. I tak się po prostu prezentuje, taka klasyczna, ale naprawdę bardzo mi się podoba. I e, to też raczej na takie wieczory lub na minimalnie chłodniejsze dni, bo w to słońce, jakbym wyszła w czarnej sukience, tak jak wyszłam dzisiaj w tej koszulce, to po prostu się gotowałam, ale jest naprawdę fajna, taka przewiewna e, tutaj pod, na, na dole i ten materiał jest taki fajny, taki dosyć ciężki, dzięki czemu tak ładnie się układają te falbany, nie rozchodzą się tak szeroko, tylko właśnie tak fajnie sobie tutaj opadają, bardzo mi się podoba. I ostatnia rzecz to ta prześliczna sukienka Baby Doll. One są dostępne w kilku, w kilku kolorach, tak samo jak te czarne. Ja wybrałam sobie białą i ona jest tutaj odcięta i słuchajcie, to jest gumka, którą możemy nosić lub nie, więc może być sukienka bez tej falbanki lub z nią. Mi się podoba zdecydowanie bardziej z tą falbanką, daje taki bardzo dziewczęcy efekt i to też jest taki um, elastyczny, ciężki dosyć materiał, mimo że on, on jest cienki, nie zrozumcie mnie źle, nie jest w nim gorąco, to jest cienki materiał, tyle że po prostu jest elastyczny, bardzo wygodny i tutaj mamy e, falbanki na ramionach i ten dekolt jest dwustronny, to znaczy możemy nosić go z przodu, ale tutaj jest metka generalnie, dlatego że właśnie możemy go nosić albo z przodu, albo z tyłu, a po prostu z przodu mieć taką małą łezkę, także naprawdę prześliczna sukienka, bardzo, bardzo dziewczęca, idealna na lato. Zobaczcie, co właśnie do mnie przyszło. Trochę byłam w szoku, jak zobaczyłam wielkość paczki, ale rozpakowałam ją i już wiem, skąd ta paczka jest. To jest Urban Decay e, z nową paletą. Tak, i dostałam, słuchajcie, to jest mega śmieszne, dlatego że <laughs> chcieliśmy kupić bagaż podręczny, taką walizkę do bagażu podręcznego i już nie muszę kupować, bo ona jest raczej takich wymiarów, które będą pasowały spokojnie do bagażu podręcznego, także bardzo, bardzo dziękuję Urban Decay, naprawdę super, bardzo jest mi miło. I zaraz sobie ją otworzymy i zobaczymy e, nową e, paletę, ona właśnie się chyba nazywa Born to Run. No i tak wygląda walizka w środku i mamy Paletę i ona jest stworzona do podróżowania, tak mamy napisane. Jest chociaż troszkę ciężka, ale jest taka kompaktowa, mam wrażenie, i podejrzewam, że zawiera takie odcienie właśnie stworzone do różnych makijaży. No i tak się prezentuje paleta w środku. Powiem Wam, że odcienie są takie dosyć klasyczne, więc ym, można nią stworzyć dużo makijaży, bo mamy jakieś takie e, kolory, ale nie są one na tyle szalone, żeby to była e, paleta taka mm, mocno zwariowana. Rozumiecie, o co mi chodzi? Po prostu można nią stworzyć jakieś takie mm, troszeczkę bardziej zwariowane makijaże, ale one nadal będą stonowane, bo mamy róże, fiolety, zielenie, pomarańcze, ale to nie są takie bardzo mocno intensywne kolory. Zesłoczujemy sobie może coś. Spójrzcie, cienie są mocno napigmentowane, fajnie się prezentują, także na pewno niedługo zrobię jakieś makijaże dla Was, albo może jakiś test. Zaczęłam już przygotowywać trochę do obiadu i powiem Wam, że się roztapiam, ale chciałam Wam pokazać, bo zapaliłam tą świecę i naprawdę bardzo, bardzo ładnie pachnie. Tak około godziny mi się pali, ale zapach roznosi się w całym domu, naprawdę bardzo mocno jest ją czuć, także mogę Wam spokojnie polecić, jeśli chodzi o ten zapach, bo mam wrażenie, że ze świecami Yankee jest taki hit and miss, zależy właśnie od zapachu, bo czasami one bardzo mocno pachną, a czasami w ogóle ich nie czuć, ale ta naprawdę jest świetna, także polecam. I miałam Wam pokazać, słuchajcie, te kwiaty, one, słyszycie, że już są trochę suche liście, ale one stoją u mnie już chyba z tydzień czasu i po prostu tak pięknie się trzymają, jestem tak zadowolona. Najlepsze jest to, że ja przyniosłam je do domu i um, wstawiłam je od razu, wiadomo, do wody, obcięłam je e, i na drugi dzień one były opadnięte i to tak mocno naprawdę brzydko wyglądały. E, I mówię, no kurczę, no gorąco jest, nic dziwnego, ale no mówię, odratuję je jeszcze i poobcinałam je tak dosyć mocno, nalałam im zimnej wody i one po prostu w moment odżyły, także naprawdę uratowałam je i jestem zadowolona, bo wyglądają przepięknie, już nawet używałam sobie do zdjęcia na Instagramie takiego słonecznego makijażu i właśnie te słoneczniki wyglądają przepięknie, także jestem mega z nich zadowolona, naprawdę są cudowne i e, bardzo lubię mieć takie świeże kwiaty w domu. No już nie są pierwszej świeżości, co prawda, ale wyglądają ślicznie nadal. Teraz podczas robienia obiadu oglądałam sobie stare vlogi Julki Kobus, bo jakoś tak mi brakuje tego starego klimatu, w ogóle vlogowego klimatu na YouTube, trochę takich, takich luźnych naprawdę, e, typowo domowych vlogów i takich z prawdziwego życia i fajnie mi się takie vlogi ogląda, więc dajcie mi znać koniecznie, czyje vlogi najbardziej lubicie, bo chętnie sobie obejrzę jakieś ciekawe kanały. No i też mówcie, co wy najbardziej lubicie w moich vlogach. Jest mi tak gorąco, że po prostu moja twarz się świeci niesamowicie, rozświetlacz rozświetlaczem, ale cała jestem po prostu rozświetlona <laughs> naturalnie bardzo. Także dajcie znać, co lubicie oglądać w moich vlogach i czy wolicie takie vlogi jak dzisiejszy, że jeden z całego dnia, bo dzisiaj trochę się rozgadałam i miałam ochotę tak powlogować domowo i właśnie pogadać do Was. Czy wolicie z całego tygodnia, tak jak poprzednie, chyba dwa vlogi, były takie łączone Z kilku dni albo właśnie z tygodnia. Wtedy jest trochę więcej jakby, więcej się dzieje, ale ten vlog jest w taki w pigułce, czy właśnie takie vlogi z całego dnia, żeby były może częściej, jak będę miała ochotę nagrywać. Mam takie fazy czasami, że chce mi się strasznie nagrywać vlogi, a potem są takie fazy, że od czasu do czasu chcę tylko wyciągnąć ten aparat. Ale jak chce mi się nagrywać, no to wykorzystuję, wiadomo. Dobra, zrobiłam sobie małą przerwę, żeby trochę ochłonąć, ale biorę się z powrotem za, za obiad. Dalej robię, bo no nie, roztapiam się. Nie wiem, co robię z tymi włosami. Jest mi mega gorąco, więc dajcie znać, czy robicie obiady, jak jest taki upał, bo u mnie jest po prostu przesada dzisiaj, aż mam jakieś zimne poty na gorącym ciele, po prostu już wszystko szaleje. Otworzyłam dwa okna, jedno w sypialni, drugie tutaj i jest taki lekki przewiew, ale ono w ogóle nie pomaga, bo jest tak gorąco, także tragedia, więc dobra, biorę się za obiad, później jeszcze się odezwę, żeby zakończyć vloga. Chciałam już zakończyć tego vloga, bo zjemy sobie kolację i pewnie pooglądamy coś, także <laughs> zakończam balonami dla Tomka, z którymi miałam takie ogromne problemy. Powiem wam, że jak dmuchałam, to prawie zemdlałam, bo jest tak duszno, że jak zaczęłam dmuchać i cały, wiecie, taki cały oddech w jakiegoś tam któregoś już z kolei balona. Yy, co zrobiłam z oddechem? Wiecie, o co chodzi, po prostu jak dmuchałam już któregoś z kolei, to aż mi się zakręciło w głowie. No nieważne, udało się, także tak to wygląda. My się bierzemy za kolację i kończę tego vloga. Dajcie kciuk do góry, jeśli wam się podobał. I subskrybujcie kanał, jeśli nie subskrybujecie. Widzimy się w kolejnym. Do zobaczenia, buziaki, pa pa!